Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Heroes of Might and Magic pięć. Ostatnia misja kampanii e, Nieumarłych. Wola Ashy, tak się nazywa. Gramy sobie Arantirem. Mam nadzieję, że będzie wszystko odbędzie się pozytywnie. No nic, moi drodzy, czas na podbój. To jest do siły mocy. Może ci panowie się przyłączą? No nie wiem, nie jestem pewny. No ale lecimy podbijać te wszystkie zamki. Jak widzicie, na południu również podbity został przez nas zamek. Tu jest jakaś księga, więc warto sobie odwiedzić te miejsca. Są smoki. Na pewno ich nie będę chciał brać na razie przynajmniej. No i tyle, moi drodzy. Tak to wygląda. Jest dobrze tutaj. Raczej nie powinniśmy mieć problemów. Widzę, że tutaj jacyś... O, średni. Uhuhu. Dobra, zobaczmy. No, będziemy ścigać tych wampirów, te wampiry. Mistrz lodu, oczywiście, że tak. Co my tu mamy? O, możemy doświadczenie dostać dzięki temu. Ale la, raczej tego nie weźmiemy. Dobra, lecimy na północ w takim razie. Dobra. Cały na, czas tutaj ekspiąc nasze postacie. Niestety tego nie weźmiemy raczej. Zobaczmy, jak ten niebieski wygląda. Nie powinniśmy mieć takiego... Nie o to mi chodziło. Średni poziom zagrożenia. No może być... Może być krucho z nami, słuchajcie, ale widzę, że dokoptowaliśmy jeszcze duchy do swojej armii, więc nie jest źle. No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko przed nami. Niebieski leci w tę stronę. No dobra. Niech będzie. Powinniśmy sobie dać radę. Że już nie ma sensu się tutaj. Przejdziemy po prostu przez to. Pewnie dostaniemy... A nie, nie dostaliśmy jakiegoś wielkiego łomotu. Potrzebujemy troszkę jednostek, to na pewno. Może z tego weźmiemy sobie tak dziewiętnaście. Da radę? Nie, nie da rady. dziewiętnaście nie da rady. To pewnie osiemnaście, tak? Idealnie, w sam raz. Armia nam się powiększyła. Odbicie zaklęcia, magia intuicyjna. Możesz nauczyć się... Specjalna zdolność bojowa, działanie kolejnego czaru rzuconego przez nieprzyjaciela zostaje całkowicie zablokowana. Czy... Kurde, no dobra, odbicie zaklęcia niech będzie. Nam już ten czar. Okej, no to lecimy na północ. Moi drodzy, tutaj szybko się postaramy się rozprawić z tymi wszystkimi przeciwnikami. No zobaczymy, jak będzie. Na razie jesteśmy na dobrej drodze, przejęliśmy troszkę ich zamków, troszkę ich osłabiliśmy. Widzę, że sobie tutaj demony ochoczo poczynają. Jest droga. Ja bym bardziej tutaj jeszcze ten teren chciał odkryć, żeby w razie czego widzieć, co się tutaj stanie. Jest gracz niebieski. No spróbujemy powalczyć z nim. Nie powinno być tak... Nie ma tak dużo strat w sumie. Możemy się udać. Tu przyszedł ten czerwony, słuchajcie. No ale tu też podąża nasza, nasza bohaterka. No zobaczymy, jak to będzie. Póki co tutaj jest... No ja się tu udam, bo dostanę bonus do statystyk zapewne, więc czemu nie? Jak najbardziej na tak. No ekonomicznie niebieskiego bardzo osłabiliśmy. Zabiliśmy mu głównego bohatera. Przejęliśmy mu kilka zamków. Tu dostajemy, prawda, pomoc. Tędy czy jest sens, czy jest sens? Chyba nie ma. Lecimy na tego czerwonego, bo on nam tutaj może napsuć krwi. A jak się z nim rozprawimy, to już będzie trzydzieści cztery lisze. Hmm. To za co? Wiecie, chyba w taki sposób to zrobimy. Bardziej się to opłaca. Nie wiem, czy jest sens jeszcze trzymać się patrzę. No dobra, troszkę strat. Myślałem, że będą straty. Całe szczęście, że nie. No i jak widzicie, atak dostaniemy, obrona już, już też bohater dzięki temu mocniejszy się staje. Widzę, że czerwone się gdzieś wróci. A, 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 mój drogi, co to było? Gdzieś ty chciał lecieć. Dobra, tu będzie czerwony gdzieś zapewne. Chyba mieć się na baczności. Ścigamy te widma. Mam już ten czartak. No dobrze, zobaczymy. Trzeba tego czerwonego... O, niebieski tutaj. A, spoko. Bardzo mocny ten gracz niebieski. Niech sobie tutaj robi, co tam chce, co mu się podoba. Raczej nie będę go atakował, bo nie ma sensu się tam cofać. My tutaj podjeżdżamy pod tego czerwonego. Gdzie on ma tą bazę? Jest tu gdzieś przyjeżdżał. Tu jest niestety odblokowana droga. Ciekawe. Jest jakiś zamek. Warto by było moim zdaniem go zająć. Wiecie co, chyba wybuduję tutaj w tym zamku bohatera i jednak rozprawię się z tym, tym gościem. Wybór mistrzostwa, okej. Wisior, prze, wisior, przepraszam. I gdzie są te armie straszne? Utopia. Kurde, ale tu jest dużo tych jednostek. No dobra, stąd czerwony nadciągał, no ale nie mogę go znaleźć coś. Ciekawe. Zajrzyjmy może tutaj, wszystko nam się wyjaśni.
Proszę, tu są jakieś dodatkowe artefakty. Jest zamek niebieskiego, więc jeszcze go bardziej osłabimy. Dobra, no to co? Wykupimy tego bohatera. Kupimy też wszystkie jednostki, jakie tu są. No i teraz w ten sposób to zrobimy. Tak. No i mój panie, trzeba się z tym rozprawić. No i spoko. O, widzę, że się cofa. Idealnie. Ja bym się wrócił, szczerze mówiąc. Bo naprawdę ten czerwony nam może napsuć krwi. Więc lepiej podsłaniać jeszcze te tereny tutaj, ewentualnie. Tego mykniemy niebieskiego. Nie powinno być dużo strat, mam nadzieję. Chociaż jak widzę, trochę tego jest. To weźmiemy do swojej armii. To na pewno też. Zrzeszone pięćdziesiąt pięć. I co jeszcze wziąć, słuchajcie? Nic więcej nie wezmę. Smutek, proszę. Zmniejsza morale o szczęście wybranej jednostki wroga. Zamek przejęliśmy kolejny. Mogę tutaj poodsłaniać te tereny. Ciekawe, co to wszystko oznacza, tak naprawdę. Okej. Dobra, słuchajcie, ja to już bym... Warto by było zainwestować w te, w te smoki. Tutaj armia cały czas się robi, niech będzie. Gdzieś niebieski tam smarował, tak? I co z tym czerwonym przede wszystkim? Dobra. Jest wiele stworzeń. No, strasznie mają, straszną ochotę mają, żeby się z nami bić. Dużo doświadczenia. Ile my mamy expa? dwudziesty siódmy poziom. Dobra, zbierzemy sobie to. Darmowy exp, jak z jakiejś mocniejszej walki. Ścigamy cię, czemu nie? Ło, narobiłeś nam strasznych strat. O ty smoku wstrętny. Dobra. I gdzie ten czerwony? Tak się zastanawiam. Ciekawe, gdzie ten niebieski też się udał. No trochę mapy już poodsłanialiśmy. No ale z, póki co cały czas musimy tutaj myśleć nad naszymi przeciwnikami. Okej. Widzę, jest kolejny garnizon. Jest to wyzwanie dla nas trochę niefartownie. O proszę, cieszę się, że się do nas przyłączyliście. Panowie, mega. Tym bardziej, że nasza wojowniczka ma trzydzieści sześć i trzydzieści sześć, słuchajcie. Prawie wyprzedziliśmy upiora. Więc jest, jest gicior.
Wow, pięknie. Czy my mamy inteligencję? Chyba tak, tak. O, oświecenie znaczy się. No, to słuchajcie, to nam da duży boost. Dobra, pościgaj się, na pewno cię będziemy wzmacniać, moja droga. Bez dwóch zdań. Gdzie jest ten czerwony? Tędy się nie da przejść. Ciekawe. Zobaczmy, jak tutaj jest. Jest ta laska, nie za bardzo możemy czegokolwiek użyć. Zbrojni, atakujemy. Dobra. Patrzcie, ile expa zdobywamy. Za niedługo kolejny poziom naszego bohatera. Tak mi się wydaje, tak. Dobra, no to co? Oddajemy turkę i lecimy. Tu jest niebieski, o proszę. Niebieskiego za niedługo pokonamy. Tu jest czerwony, a więc stąd przychodzą. Dobrze. Dobrze wiedzieć. Dobrze, że się wzmocniliśmy też, słuchajcie, tymi wampirami. Oni nam, oni nam bardzo pomogą. Dobra, to lecimy w takim razie. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Tędy też nie przejdziemy. Okej. Możemy capnąć tego niebieskiego. Tu zapewne gdzieś będzie zamek, ale jeszcze powalczymy z tymi. Trochę strat narobią, no. Czy ja mogę coś wybrać? Na przykład ze dwie T. Słuchajcie, bardzo by było, chociaż nawet trzy. Uda się trzy, super. Dodatkowe. Prawda, jeszcze wiedzę sobie wzmocnię. Spoko jest. Ten czerwony się cofa, czyli tu jest zamek czerwonego. Jak się z nim rozprawimy, to już będzie z górki tak naprawdę. Więc okej. Tu odwiedziłem to miejsce. Lecimy na niebieskiego w takim razie. Kolejne expy zdobywamy. Po drodze inteligencja. Większa maks... O, pięknie. Pięknie, o to mi chodziło. Mamy inteligencję, jest epicko. Dobra. No ten tutaj na razie nie przejdzie zapewne. Dobra, lecimy. Ten nie przejdzie. Wyzwanie, kilka. Chociaż... Co tu się dzieje?
Władco śmierci, wczoraj byłeś mi wrogiem.
Hmm.
Dziś jesteś mym bratem i sługą Aszy.
O, proszę.
Wysłuchaj mnie.
Witam twego ducha niespokojnego i słucham. Mów szybko. Czekają mnie pilne sprawy.
Jestem Lord Fulbert, dawny regent Flamshrine.
U.
Zostałem zamordowany przez sługi Alaryka.
No to ładnie.
Pomści A nagrodzę cię tym, czego pragnie twe zimne serce.
Mistrzu Arantirze, wątpię, by ten duch mógł dać nam cokolwiek wartościowego.
Zaczekaj! Drogę do Flamshrine zagradza bariera stworzona magią demonów. Nie zniszczycie jej, chyba że wyślecie czterech swych najpotężniejszych wodzów, by oczyścili ołtarze w sąsiednich zamkach.
Hmm.
Zaiste twa wiedza służy Aszy. Co jeszcze wiesz?
Rytuał zapewne wyssie całe siły życiowe z twych posłańców. Poza tym nawet bez bariery nie będzie łatwo zdobyć miasta. Ale jeśli zabijecie zdrajców, którzy zamordowali mnie we śnie, przechylę szale na waszą stronę.
No, proszę. Okej. Okej, słuchajcie. No dobrze. Co my tu mamy? Duch, dla którego odnawia opuszczone świadczenia, grodzi wielkie jego śmierć. Okej, czyli tych panów musimy tutaj zabić. To zadanie nie jest takie w sumie e, złe. Więc udajmy się tam. I pokonajmy ich. W takim razie. Dobra, my jeszcze pozbędziemy się niebieskiego, widzę. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się z nimi wygrać.
Chaosyci, zapłatą za morderstwo będzie ofiara z waszych dusz dla Aszy.
Oszczędź nas. Przyznajemy się do morderstwa, do wielu morderstw, ale możemy być dla ciebie użyteczni.
Mów śpiesznie. Piaski czasu przesypują się szybko.
<laughs> Ten to jest dobry.
Na północnym zachodzie Sukkubus broni tajnego portalu demonów. Pozwól nam zachować życie, a rozproszymy ją dla ciebie. I uwierz, nigdy już nie wrócimy do tych ziem.
Grupa zabójców z...
No okej. Tu jest ten skubus. Okej, dobrze wiedzieć.
Cześć, ślicznotko. Przyszliśmy poćwiczyć trochę dźganie w plecy.
<laughs>
Powiedz. A.
Nędznicy! Gabelent otrzyma wasze dusze.
Proszę bardzo. Zniszcz portal, okej. No dobrze, no wybraliśmy taką, taką opcję, niech będzie. Lecimy w takim razie tutaj. A ten tu, musi ten zamek jeszcze pokonać, jeden. Tu gdzieś będzie na bank, bo stąd przychodził ten niebieski. No i zobaczymy. No właśnie, jest i niebieski. Czerwonego zaraz przepędzimy również. Okej, nie powinno być tak źle, no właśnie. Jest nowy tydzień. Dobra, akurat tu się wzmocnimy. Okej, dobra, gdzie jest ten czerwony? Tutaj bohater. O kurna, wyzwanie. Dobra, chyba zniszczyliśmy. Ale to damy radę z nimi? Powinniśmy sobie por... Ło, to było trudne, nie powiem. Dobra. Poradziliśmy sobie. W miarę. Okej. Teraz pytanie te, takie. Co my tu mamy? Sen łucznika. Dobra, niech będą tutaj machiny wojenne, czemu nie? Czy coś tu jest ciekawego? Chyba nie. Po co nam te kopalnie i to wszystko? A poodsłania nam tutaj te tereny. Ło! Ło, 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 no to to nam się przyda akurat. Słuchajcie. Gdzie jest ten? To się, co się nam os... Co się, co się nam odsłoniło? Tu bym chciał się dostać. A, dobra. Lecimy w tę stronę w takim razie. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Ciekawa jestem. Co?
Ej, what the hell? Co to się stało? Co to było teraz? Co to się stało? Ja się pytam. Tu był jeszcze gracz czerwony? No to ładnie. Dobra, no to ładnie. Okej. Dobra, lecimy czym prędzej w tę stronę. Zaraz naszą może tutaj dorwać ten gość. Dobra, jest zwycięstwo. Sobie zamkniemy ten portal teraz. Moja... O, tu jest ten bohater, no właśnie. I on ma szansę dotrzeć do naszej bohaterki. Lepiej uciekać, gdzie pieprz rośnie teraz. I zobaczymy, i tego czerwonego trzeba przepędzić. I powinno być ok. Arantir go nie zauważył. Gin, gin, gin. Dobra. No tu gdzieś jeszcze jest chyba ten czerwony. Coś mi się wydaje. O, błagam, przy, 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 przyłączcie się do nas, przyłączcie się. Jest tu gdzieś czerwony. A, tu jesteś. Proszę, przyłącz się. No czemu nie? To jest kolejny czerwony. Kurde, oni gdzieś tu chodzą, ci czerwoni. To jest strasznie irytujące. Dobra, moja droga, udaj się czym prędzej do tego zamku. To jest twój mus, bo jak cię dopadnie jakiś czerwony, to nie będzie dobrze. No ale dobra, chyba idę w dobrą stronę tym y, Arantirem. Tak mi się wydaje. Tylko tu gdzieś mógłby być czerwony. Tak mi się wydaje. Okej. No gdzie on jest? Dobra. Możemy zwiedzić, odwiedzić. Dobra.
Czemu tak naokoło chce on iść? O, tutaj zaglądniemy. Dobra, no to teraz będzie trzeba kupować tych bohaterów, tak mi się wydaje. Tu masz iść, tak? Dobra. Usuń magiczną barierę. Musi mieć mu moc zaklęć na poziomie ósmym. O kurde, no to to nie będzie <laughs> dobre dla nas. Słuchajcie. Kurde, no, no nie wiem, czy damy radę coś takiego. Który ty masz poziom zaklęć? Ja pierdzielę. O Boże. Na ósmym poziomie moc zaklęć. No to będziemy musieli farmić tych bohaterów. Trochę niefajnie. Moc zaklęć na ósmym. No, to będzie trudne wyzwanie dla nas, moi drodzy. Ale postaramy się. Też będziesz farmił. Dobra. Też w ten sposób, który masz już? siedem siła czarów. Jeszcze gdzieś odwiedzisz jakieś miejsce. Gdzie masz siłę czarów? Chłopie. Coś, co, co doda ci siłę czarów. Serio, nie ma czegoś takiego tutaj gdzieś w pobliżu? Dobra, leć do zamku swojego i tam pomyślimy. Dobra, niech tego anioła jeszcze tutaj dokoptujemy. Jak ja tutaj im wzmocnię coś takiego? To za bieda. Dobra, niech ona tutaj będzie. A do ataku. No okej, moi drodzy. Ja będę skończył. No nic, będziemy musieli tutaj expić tymi bohaterami co niemiara, ale mam nadzieję, że nam się uda. Żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.